W roku 1900 Tarantula Jack Smith i Clarence Warner dokonali tu legendarnego odkrycia.
They stopped for lunch and looked across the valley, and they saw this green patch.
Zatrzymali się na lunch, spojrzeli na dolinę i dostrzegli zieloną polanę.
One of them said, oh, that might be good for sheep.
Jeden powiedział, że można tu wypasać owce.
And they scrambled up the side of the mountain, and what they thought was green vegetation actually turned out to be green rocks.
Zeszli z góry i okazało się, że to, co brali za trawę, jest zieloną skałą.
And is still credited as one of the richest deposits ever discovered in the world.
Do dziś uważa się, że było to jedno z największych takich złóż świata.
They've made the bonanza discovery.
Dokonali wielkiego odkrycia. Smith i Warner natknęli się na rudę miedzi.
Copper was becoming a very, very valuable commodity.
Po wynalezieniu elektryczności popyt na miedź oraz jej cena wciąż rosły.
With the advent of electricity, copper was in high demand.
Ale wydobycie metalu w surowych warunkach było bardzo trudne.
They needed investors with very deep pockets, and they found them.
Potrzebowali bogatych inwestorów i znaleźli ich.
In 1905, a group called the Alaska Syndicate was formed, and its members included two of the richest and most famous bankers in the world, the Guggenheim brothers and J.P.
W 1905 roku powstała grupa o nazwie Syndykat Alaski. Należeli do niej dwaj najsłynniejsi i najbogatsi bankierzy świata. Bracia Guggenheim i J.P.
Morgan.
Morgan.
They pooled their vast resources to begin the process of developing the mines.
Dzięki ich środkom rozpoczęto budowę kopalni. Wkrótce powstał też zakład przetwórczy i kopalnia Kennecott ruszyła pełną parą.
So these cables here you see run about 4.5 miles up the ridge line behind us to the mines themselves, bringing those buckets loaded with 500 to 600 pounds of copper ore.
Te liny mają ponad 7 km długości i biegną aż do kopalni. Zawieszone na nich pojemniki mieściły po 300 kg rudy.
You would have one bucket coming down these lines every 52 seconds.
Zjeżdżały na dół co 52 sekundy.
So in less than a minute, you'd have to be able to dump that ore, get it back on the line in just enough time to catch the next one as it came off.
Robotnicy mieli niespełna minutę, by opróżnić pojemnik, podczepić go do liny i złapać kolejny. Następnie ruda wymagała sortowania. Do tego przydawały się wysokość i kąt nachylenia budynku.
You put the ore at the top, you crush the big pieces, and then you let gravity carry it down level by level, one crushing machine to another, until it's reduced to a fine sand.
Na górze kruszono największe kawałki rudy, a następnie dzięki sile grawitacji urobek spadał do kolejnych kruszarek, aż w końcu zostawał rozdrobniony na piasek.
When this building was in operation, the noise here would have been deafening.
Kiedy kopalnia działała, hałas był ogłuszający.
There was lots of equipment, crushers, different machinery that was separating out that copper ore.
Pracowały najróżniejsze maszyny, takie jak kruszarki. Ale wydobycie i obróbka rudy nie były największymi problemami syndykatu.
There was no railroad at that time, but the buildings and everything were operating before that railroad came in, so all that equipment was brought in by hand, essentially.
Nie było tu wtedy kolei, a kopalnia już funkcjonowała. Cały sprzęt dostarczono tu bez pomocy maszyn.
We're just under 200 miles to the coast from here, so you can imagine trying to bring all that equipment in by either dog sled, pack horses.
Wybrzeże jest 300 kilometrów stąd. Zaopatrzenie dostarczano z użyciem psich zaprzęgów i jucznych koni.
It's amazing that they could even get that here.
To niezwykłe, że udało im się tutaj dotrzeć.